W rynku polskim najbardziej popularne są półintegry, tak?
Zdecydowanie tak. Tych chyba się sprzedaje najwięcej.
No, no właśnie, wybrałeś kolejny model, co to jest?
To jest Integra z linii Zefiro, model dwieście sześćdziesiąt sześć T L.
Mhm.
Samochód czteroosobowy, cztery osoby do jazdy, cztery osoby do spania.
Mhm. Długość?
siedem i pół metra.
siedem i pół metra, czyli tak optymalnie już teraz.
Z tych, z tych dłuższych samochodów.
Mhm.
Zapraszam do środka. W środku mamy tradycyjny układ, trady-, tradycyjny, jeśli można tak powiedzieć, układ face to face. Tych układów face to face jest chyba już więcej niż tych układów kiedyś tradycyjnych z L-ką. Stąd, stąd to moje sformułowanie tradycyjne, bo one są <laughs> coraz bardziej popularne, bardziej popularne niż, niż, niż L-ki. Cztery osoby do jazdy, dwie osoby jadą z przodu na obrotowych fotelach, dwie osoby tutaj, jedna na jednym, na jednym miejscu, druga na, na drugim miejscu. Tutaj mamy kuchnię odwróconą przodem do kierunku jazdy. No i tu świetnie akurat z góry widać zaletę układu face to face, gdzie tutaj w tej części mamy ogromną przestrzeń, gdzie możemy, e, e, gdzie możemy się przemieszczać, gdzie dwie osoby, które stoją, jeszcze mogą trzecią przepuścić. To było nieosiągalne. Tam musisz odblokować.
Tak, jeszcze po odblokowaniu można w jedną stronę przesunąć, także...
Ja spróbuję to odblokować. Op, tu już jest odblokowany. Już jest. Możemy sobie przesunąć ten stół.
O, i tutaj mamy jeszcze przejście, jak obrócimy fotele, bo fotele są obracane, tak?
Fotele są obrotowe.
Dobrze.
<clears throat> Także ten układ, jeśli chodzi o przestrzeń, funkcjonalność, komunikację w samochodzie, jest zdecydowanie najciekawszym rozwiązaniem. To, co jest ciekawe też w tym modelu, w modelu dwieście sześćdziesiąt sześć, to, że możemy po opuszczeniu tego łóżka, możemy w miarę bezproblemowo wyjść z samochodu, ponieważ łóżko no, zakrywa nam gdzieś połowę drzwi, czyli ta druga połowa jest do dyspozycji i tu możemy się, tu możemy się przemknąć.
Nawet jeżeli dwie osoby śpią, przytulają się nogami, bo i to tak naprawdę w ogóle ta szerokość, co jest przy, przy głowie, nie musi być taka sama jak w nogach.
Najczęściej tak. producenci, nie tylko Roller Team, ale też inni, e, stosują takie rozwiązanie, że łóżko w barkach, czyli tam, gdzie, gdzie, gdzie leży głowa, e, jest szersze niż tam, gdzie trzymamy nogi.
Tak.
E, no, normalne rozwiązanie, myślę, że bardzo, bardzo rozsądne.
Mhm.
E, tutaj chciałem zwrócić też uwagę na nowy panel sterujący. E, E, Panel sterujący, który jest standardem w Zefiro. Bardzo ciekawy, intuicyjny i to, co, czego nie dawały poprzednie panele, to, że możemy przy pomocy Bluetootha e, sterować pewnymi funkcjami samochodu.
No właśnie, połączony z inetem Trumy, tak?
Tak jest, jest połączony z Trumą, czyli poprzez po ściągnięciu aplikacji możemy poprzez tą aplikację sterować e, pracą pieca, ogrzewaniem.
Ogrzewaniem, no dokładnie, ogrzewaniem. Pewnie w przyszłości też będzie połączenie z klimatyzacją i, i będziemy mogli to wszystko po prostu sobie, już jak będziemy wracać z nart, żeby tego gazu za dużo nie zużywać, na przykład zimą przez aplikację w gondolce, jedziemy do domu, jedziemy, czyli do naszego kampera, zrób cieplej.
Przez aplikację i zanim dojedziemy, będzie już cieplej.
Dokładnie. Jaki układ z tyłu, Andrzeju?
Z tyłu to jest układ y, trochę, powiedziałbym, nietypowy, układ dwa sześć sześć. Może za, zaprezentujemy jego zalety. Muszę na chwilę, Sebastian, Ciebie tutaj zamknąć. Czyli odgrodziliśmy się teraz od części przedniej. Tu możemy dodatkowo jeszcze, tu mamy część toaletową z tej strony i tą część toaletową możemy zamknąć, odgrodzić przy pomocy takiej kotary. Możemy też część tylną, na chwilę ją zamknę, zamknąć w ten sposób. Te drzwi są i z jednej, i z drugiej strony i wtedy po zamknięciu tych trzech drzwi mamy tu ogromną przestrzeń toaletową, gdzie z jednej strony mamy to, toaletę, z drugiej strony mamy prysznic, na środku mamy umywalkę. W przestrzeni tutaj jest bardzo... Oj, przepraszam Sebastian, zapomniałem o tobie. A tutaj mamy, w tej przestrzeni mamy dużo szafek. Tutaj to też może być szafka, tak, to jest szafka, tylko trzeba jeszcze wiedzieć, jak to... O, a to bym musiał zaprosić na tą stronę. Tu mamy szafkę, tu mamy szafkę, szafka jest do góry, szafka jest tutaj. I to koniec, jeśli chodzi o szafki. Tu mamy jeszcze cały rząd, całą kolumnę półek.
No tak, tego miejsca nigdy za dużo w tych kamperach, także, ale tam jeszcze są, jest dużo szafek przy łóżkach.
Zapraszam do tyłu, może od tej strony, ja pójdę tutaj tą stroną. No i doszliśmy do, e, do części tylnej, łóżko dwuosobowe dla dwóch osób. Jest łóżko z regulacją wysokości. W tej chwili jest w dolnym położeniu, czyli na wysokości tutaj moich kolan, to dość nisko. Może być podniesiony mniej więcej o trzydzieści centymetrów. Wtedy będzie na wysokości połowy, połowy łód i wtedy też łatwo jest wejść na to łóżko. Natomiast na dole zrobi nam się znacznie większa część garażowa.
E, z prawej i z lewej strony szafki, tutaj też szafki. Zwracam uwagę już na fajną nową stylistykę, która obowiązuje w Zefiro od tego roku. E, w, pod szafkami mamy dwie, dwa światełka LEDowe typu BOA, które dodatkowe ma, dodatkowo mają też gniazdka U S B i z jednej, i z drugiej strony.